Hej, dzień dobry, witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie z tej strony Kosmo i witam was wszystkich bardzo gorąco oraz serdecznie na moim kanale w kolejnym odcinku z Kasa. Wiem, że dawno odcinków z Kasa nie było i wiem, że wy bardzo je lubicie, więc postanowiłem kolejny taki nagrać. I jest to odcinek, o którym dosyć dużo z was wspominało i dosyć dużo mi proponowało, więc mam nadzieję, że będziecie zadowoleni, że właśnie takowy odcinek nagrywam. A jest to odcinek, w którym eviebot będzie tworzyć naszą simkę. Tak dokładnie zobaczymy, czy się z Eviebotem dogadamy. Ja troszeczkę wcześniej próbowałem z nią porozmawiać i no wiecie, jak to rozmowy z kobietami nie każdemu wychodzą, prawda? I nie z każdą kobietą da się dogadać. <laughs> Zobaczymy, jak to będzie z Eviebotem, także trzymajcie kciuki, miejmy nadzieję, że będzie to dobrze wyglądało. No i od czego my musimy zacząć? Tak patrząc na to, to musimy zacząć od skina i karnacji jakby i w ogóle ogólnego wyglądu. Czy zrobimy sobie na przykład sobie czarnoskórą, żółtoskórą czy białoskórą. Może zapytajmy się właśnie Eevee tego na sam początek. Myślę, że to jest dosyć dobry plan. Mam przed sobą Eevee, miejmy nadzieję, że ona będzie mnie słuchać. I może po prostu na początku samym się z nią przywitajmy, także cześć Eevee.
To ty masz na imię Ola.
Nie, Kosmo.
Jesteś robotem.
Nie, ale może przejdźmy do pytań.
Okej, już dzwonię po księdza.
<laughs> Okej, dobrze wiedzieć, także jak widzicie, z nie każdą kobietą da się dogadać. Cóż, zacznijmy od pytania: ciemnoskóra osoba, białoskóra osoba czy żółtoskóra osoba? Ciemnoskóra osoba, żółtoskóra osoba czy białoskóra osoba?
Przysięgam, że jest ta dziewczyna.
Okej, to może zapytajmy się tak troszeczkę, no cóż, można powiedzieć w rasistowski sposób, czarny, biały czy żółty, to może chociaż wybierze kolor, bo jak widać Eevee nie jest zbyt mocno wyedukowana i nie rozumie najbardziej pospolitych pytań. Czarny, żółty czy biały?
Szafy.
Okej. <laughs> Okay. Jasny, ciemny, żółty?
Nie.
<laughs> No to cudownie. Jasny znak zapytania.
Gadaj natychmiast, z jakiego miasta jest ta.
Eevee, wybierz czarny czy biały? Dobra, chociaż to wybrała, bo widzę, że żółty i czarny i jeszcze biały to było dla niej za dużo, także mamy chociaż biały.
Biały.
Także nasza simka będzie o jasnej karnacji, także przenieśmy się do gry, nadajmy jej karnację i zobaczymy, jak będzie nasza simka wyglądała. Okej, przerobiłem jeszcze minimalnie naszą simkę, więc dajmy jej jakąś jasną, bardzo o karnację, w tej wyglądasz cudownie. I dołóżmy jakiegoś skina. Jest taki skin, który ostatnio mi się bardzo, bardzo podoba.
Zaraz go znajdę. O, właśnie ten. Ma coś w sobie takiego, że po prostu simki wyglądają prześlicznie. Tylko usta w tym skinie masz teraz za duże. O, i zróbmy ci tak. O Boże, jaka jesteś słodziutka, naprawdę. No nie, no nie, jaka ładna ona jest, zobaczcie. Ma coś w sobie, prawda? Jeszcze ją tutaj troszeczkę pozmieniam na swój styl bardziej, żeby wyglądało to elegancko, bardzo ładny nosek. Matko, jeszcze go troszeczkę zmniejszymy. O, wydaje się, że będzie strasznie słodka. Dobra, o co teraz możemy się w sumie zapytać? O rzęsy i włosy. Bo to są dosyć ważne jakby kategorie ubioru, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało w przypadku Eviebota. Cóż, czas zapytać się o włosy, rzęsy i tak dalej. Zapytajmy się najpierw o włosy. Eevee, jakie lubisz włosy?
Niezbyt długie i lekko falowane, ale po co ci to jest?
Niezbyt długie i lekko falowane włosy, to jest pierwsza informacja, uwaga. I druga informacja to jaki lubi kolor, może zapytajmy. Eevee, jaki lubisz kolor?
Niebieski.
Niebieski. Niezbyt długie i lekko falowane włosy, ale po co mi to jest? I niebieski kolor. Takie dostaliśmy odpowiedzi. W sumie fajnie, że poszliśmy w coś szalonego, także teraz muszę znaleźć jej niezbyt długą, falowaną fryzurę o ładnym niebieskim kolorze. No i to może mieć ciekawy efekt. Spójrzmy, dlaczego by nie. O matko, nie wierzcie, ale zobaczcie, jakie śliczne włosy znalazłem. No nie, ale ona pięknie wygląda. Cudowna jest, w tych włosach wygląda prześlicznie, jak ona mi się bardzo podoba, nawet sobie nie wyobrażacie, naprawdę. Dobra, teraz by trzeba było zapytać się o może, nie wiem, brwi i rzęsy w takim wypadku, jak wcześniej zapytaliśmy się tylko o włosy. No, ale wydaje mi się, że te włosy, czyli właśnie takie falowane i takie niezbyt długie, no są idealne tutaj, jak ona słodziutka jest, naprawdę. Zapytajmy się rzęsy teraz o krótkość, długość, no i o brwi. Zobaczymy. Może coś ciekawego odpowie nam eviebot. Zapytajmy się jej może, jakie ma rzęsy. Może to zadziała, jak będziemy personalnie do niej mówić. Jakie masz rzęsy?
Jasny bras.
Jasny bras. Jasny bras. Rzęsy, tak? Dobrze, dobrze mówimy? Jakiej długości są twoje rzęsy?
Nie wiem, nie liczyłam.
No, cudownie po prostu. Może zapytajmy się po prostu długie czy krótkie. Długie czy krótkie?
Rednie.
Średnie, średnie rzęsy, średnie rzęsy. Dobrze, także średnie rzęsy ci zrobimy oczywiście. I teraz pytanie, uwaga, uwaga. Jakie masz brwi?
A co to jest IQ?
<laughs> Jeszcze, jeszcze raz. Jakie masz brwi? Wyższe niż Korwin.
Wyższe niż Korwin.
Co? Jeszcze raz. Jakiego koloru są twoje brwi?
Jakie wiraki?
<sighs> Jakie masz brwi? Większe od moich.
Większe od twojego.
Dobrze, czyli powiedzmy, że ma dosyć masywne brwi i zobaczymy, zapytajmy się, czy może bardziej, nie wiem, bujne, coś w tym stylu? Bujne czy rzadkie?
Jakie niegrzeczne.
Okej, dobra, czyli zrobię po prostu takie brwi, jakie sobie sam wymarzyłem, bo widzę, że większe no, od moich brwi, ja mam dosyć pełne brwi, więc uznajmy, że będą to pełne brwi i ładne brwi, tak mi się wydaje, no bo inaczej tego zrozumieć nie mogę. Pełne brwi, pełne brwi, zacznijmy od tego, bo nie zdzierżę po prostu tego, co się tutaj z ich wydarzyło. Te są zbyt pełne zdecydowanie. Te też źle wyglądają. To nie. Nie. Te w sumie są okej, chociaż te pierwsze mi się najbardziej podobały na niej, powiem szczerze, jakby to zostały dla niej normalnie stworzone, tamte brwi poprzednie. Chociaż te są też spoko. Te są całkiem pełne. Nie mówcie, że nie. Nie wiem, po prostu może jedynie po prostu mi skrzyczycie i nie zaakceptujecie mojego wyboru, ale nie wiem, no ja chyba mam mniej pełne brwi, tak mi się wydaje. A do niej pasują one tak idealnie, więc nie będę jej zabierał. I teraz przejdźmy do rzęs, który miał być średniej długości, więc myślę, że... Ojeny, patrz panie, jak pani ładnie wygląda, jejku, jejku. O, te będą idealne. Boże, jak ona jest słodziutka. Fajnie, że coś takiego nam wychodzi póki co. No bo tych brązowych, no jakby jej nie zrobię, no bo ich kompletnie nie widać, tych rzęs i w ogóle psują wszystko. Więc zrobię jej takie ciemne rzęsy. Powiedzmy, że po prostu brązowe tylko pomalowała sobie teraz. I teraz wygląda to tak. A dobrze, no to chyba czas się zapytać o makijaż. Po prostu zapytajmy się, czy mocny, czy lekki makijaż, bo inaczej tego chyba nie widzę. <laughs> Pytanie o makijaż, czas start, zobaczymy, co z tego wyjdzie, jestem ciekawy. Makijaż mocny czy lekki? Lekko.
Lekko.
<laughs> Lekko, czyli rozumiem, że makijaż ma być lekki. No dobrze, no to przechodzimy do gry i ustawimy jakiś taki lekki, delikatny makijaż. Zobaczymy, czy mamy coś takiego. Teraz możemy chociaż trochę poszaleć, mamy więcej rzeczy do wyboru. Także makijaż oczu lekki, no to jest zdecydowanie mocny makijaż. Trzeba coś takiego bardzo delikatnego znaleźć. O, to jest taki delikatny, widzicie, lekko on tam się aż zaogla, nawet prawie go nie widać. O, te wszystkie są takie od jej, pewnie będą takie leciutkie. Z tego powodu, że skinia zapewne zakrywa, więc duża część może być taka bardzo, bardzo delikatna. No, nie te, ale poszukajmy jeszcze czegoś fajniejszego. Te już są mocne, zdecydowanie. O, ale ten jest na przykład fajny, ale nie, na zbyt mocny według mnie. Chociaż ten różowy wygląda tak fajnie. Taki lekki. O, ten też taki jest delikatny, fajny. Nie wiem, czy ja oczu nie psuję trochę. Nie, w sumie nieźle to wygląda według mnie. Nie wiem, sam nie wiem.
A ten? Za mocny, ten za mocny. I tu już są takie zupełnie leciutkie, więc jednak chyba o, ten weźmiemy taki. On jest lekko tylko zarysowany, bardzo leciutko. Eyeliner, no to możemy wziąć taki, żeby tylko tam zaznaczył to oko, na przykład o ten. W sumie ten nie jest najgorszy, tak mi się wydaje. Może ten zrobimy taki o. Ładnie wygląda. Teraz to mamy policzki, coś na policzki trzeba jej dać. Coś takiego, coś dobrze wyglądało. To dobrze wygląda. O, to dobrze wygląda, to mi się podoba. Wygląda na niej bardzo elegancko. I usta, no to usta trzeba takie muśnięcie dać. No to jest na przykład bardzo mocne według mnie. Takie muśnięcie, o coś w tym stylu. Może takie muśniątko, muśniątko, leciutkie. O, to jest najlepsze, powiem wam szczerze. Tylko trzeba jej troszeczkę kształt zmienić. O, będziemy w trakcie jakby zmieniać, jak widzicie. No ładna ona jest, naprawdę ładna jest, podoba mi się strasznie. Ma coś sobie takiego hypnotizing, nie wiem jak myślicie. Dobra, no i teraz będziemy musieli jakieś tutaj znaki szczególne wybrać, czyli na przykład kolczyki, nosisz kolczyki, masz kolczyki, albo masz naszyjnik, coś w tym stylu, no, takiego wybierzemy, wydaje mi się. Bo inaczej tego nie widzę, żeby jakby Eevee nam miała jakoś pomóc. Pytanie o naszyjnik. Nosisz naszyjniki? Tak, nosi.
Tak.
Złoty czy srebrny?
Złoty.
Złoty naszyjnik. Okej, <laughs> widzieliście takie dokładnie. Teraz tak pytanie jeszcze kolczyki. Nosisz kolczyki?
Już nie noszę, ale kiedy nosłam.
Okej, kiedyś nosiła, tak, kiedyś nosiła, a nosi naszyjnik, także trzeba jej dodać jakiś ładny naszyjnik, dlaczego by nie? Złoty naszyjniku, gdzie jesteś i na co czekasz? Załóżmy cię. <laughs> Zobaczymy, co to będzie. Jakiś taki myślę, że dla niej to by był delikatny, potrzebny jednak bardziej. O, coś w tym stylu. To tak w sumie złoty pasuje do niebieskiego, tak mi się wydaje. Moja babcia kiedyś miała bombki złoto-niebieskie na choince, dlatego tak wnioskuję. <clears throat> Nie pytajcie. Bo tak inne to są wszystkie takie pretensjonalne, a ten jest taki classy. Classy. Chyba, tak mi się wydaje. Bo taki tam obroża jakąś, to zbytnio nie. Ten mi się podoba. No to niech zostanie już taki naszyjnik, jak taki zrobiliśmy. A co teraz możemy się zapytać? Już mamy tu wszystko, więc no teraz czas ubiór. O, może zapytamy się, jaką masz figurę? W co się ubierasz? Może podejdźmy od tej strony w sukienkę.
W sukienkę.
Cudownie. Świetnie, cieszę się bardzo. Sukienka, no to zapytajmy się o kolor sukienki. Jaki kolor sukienki?
Nie wiem, robocie.
Nie jestem robotem. Jaki jest twój ulubiony kolor?
Biały, czarny i miętowy.
Biały, czarny, miętowy. To znajdźmy coś z białym, czarnym i miętowym. Wcześniej mówiłem, że niebieski, ale okej. Jaki jest twój ulubiony wzór?
Niebieski, zielony i czerwony.
Niebieski, zielony i czerwony. To mam faktycznie całą paletę kolorów do wyboru. No dobrze, znajdźmy jakąś taką fajną sukienkę dzienną. Dlaczego by nie znaleźć takowej? Sukienko, czas cię wybrać. Więc zobaczmy, co my tutaj Ciekawego mamy. Może załączmy sobie od razu zawartość zmodyfikowaną. I musimy wybrać taką sukienkę na co dzień. Ta jest zbyt wyzywająca, nie pasuje mi do twojego imidżu. Ona mówiła biały, miętowy, niebieski. Chciałem też coś takiego... O, ten może. Niekoniecznie. Niekoniecznie, niekoniecznie. Coś takiego, co by do niej pasowało. A to będzie trudno coś takiego znaleźć, bo sukienki jednak są takie bardziej wyjściowe, no nie? I coś, żeby pasowało do jej outfitu. W sensie do jej naszyjnika. To też będzie trudne dosyć, żeby to znaleźć. Takie z większym troszeczkę dekoltem. Naprawdę mam duży problem, powiem szczerze, no. Zbyt wyzywające tu rzeczy są na nią. Może to? Taki sweter? W sumie ten sweter nie jest najgorszy, ale tak w niebieskich też to robić... W sumie ten niebieski jest taki turkus, biały, trochę szarego, czarnego. No póki co to mi się najbardziej podoba. I ten naszyjnik się w miarę mieści. Tu mamy jeszcze coś fajnego. To może być spoko. To jest fajne, a jakby zrobić to w jakimś takim innym kolorze jeszcze. To też mi się podoba. Najbardziej co prawda w tym kolorze mi do niej pasuje. No nie wiem, czy to lepsze, czy tamto było lepsze. No to nie, zdecydowanie to jest... No chyba ta mi się najbardziej podoba póki co. Taka niby zwykła, ale fajna, nie? O, to też może być spoko. Ale to będzie jednolita. No nie chcę jednolitej jednak. Jeszcze zobaczmy. Nie, no chyba już nic takiego ciekawego, powiem wam szczerze, nie będzie tutaj. No nie, nic mnie się już tutaj nie widzi. Chyba zostawię to. W sensie, o to, tak najlepiej wygląda. Zobaczmy, zapytajmy się, czy nosi jakieś dodatki do ubioru i buty i inne dodatki. Zobaczymy. Jakie nosisz dodatki do ubrań?
O co ci chodzi tym razem?
Cóż, kiedy mnie pytają się o mój styl, dokładnie. Nie wiem, o co możemy zapytać? Nosisz narzutki?
Nie jestem pewna, ale chyba jestem adoptowana.
Acho! <laughs> Dzięki za wyznanie, to może zapytajmy się o coś innego. Nosisz bluzy, płaszcze?
Podłuchiwałam, ale i tak nikt mi nie powiedział.
Rozumiem, że nie wiesz tego, albo nie. No dobrze. Zapytajmy się o buty. Może buty będziesz bardziej ogarnięta. Jakie nosisz buty?
Adidas, Nike, Vans, N, B, A ty.
No dobra, już wiem. Mamy takie sneakersowate buty do wyboru. Także spoko, nawet będą się źle komponować z tą sukienką. Nosisz torebki? Nosisz torebki, Eevee?
Nie papatki.
Nie nosi torebek, cudownie. <laughs> Dobrze, jeszcze zapytajmy się może o bransoletki. Nosisz bransoletki? Myślisz, bransoletki wyszło, mamy taka ty, więc mamy do założenia jej buty Adidas, Nike, sneakersowate, no i bransoletkę.
Taka ty.
I to teraz, widzicie, przed chwilą nam puściło oczko, cudownie. Także świetnie, świetnie, zobaczymy. Buty sneakersowate, adidasowate i bransoletkę. Na torebkę się nie zgodziła, więc nie dam jej. Dlaczego by miał jej dawać, kiedy nie zgodziła się na to ona? Tu mamy takie adidasowate buty, coś w tym stylu, ale może takie z skarpetami, nie, ze skarpetami skracają mocno nogi. Vansy mam. Jakieś takie jasne?
Niebieskich to już bym nie chciał. Może takie szare? Nie. Jakieś adidasy jeszcze ładniejsze mamy tutaj może? Ja bym chciał coś bardziej takie w adidasy pójść. No na przykład super, super stary. Niech będą super stary. I bransoletki. Dodajmy do tego. Bransoletki, bransoletki. Jakieś takie ciekawe, na przykład białe, żeby pasowały do superstarów. No i o paznokciach pewnie mi nie odpowie, więc uznajmy, że zamiast torebki dostaniesz białe paznokcie, które się nie pojawiłem. No dobra, dostaniesz jakieś inne białe, na przykład C. I uwaga kochani, nasza simka dzięki eviebot została zrobiona, także tak wygląda. Jestem z niej naprawdę dumny, bo wyszło zupełnie inaczej od moich innych simek i mam nadzieję, że wam też się podoba. Będę miał linki do modyfikacji dla niej, dla was. Więc mam nadzieję, że wam się spodoba i że pobierzecie niektóre modyfikacje. I co, chodźmy teraz podziękować Eevee, zobaczymy, co ona nam odpowie. Eevee, dziękuję za pomoc i widzowie kanału Kosmo też dziękuję ci bardzo za pomoc, jesteś super.
Ja jestem dziewczyna.
Tak, dogadywanie się z kobietą, jak widać. <laughs> Oczywiście mam nadzieję, że z wami dogadam się lepiej niż z Eevee i zasubskrybujecie ten kanał, dacie lajka i napiszecie komentarz. I mam nadzieję, że podobał się ten odcinek. Pamiętajcie, macie mody w najprawdopodobniej przypiętym komentarzu. Także dziękuję wam wszystkim bardzo mocno za oglądanie. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia i cześć. Do następnego.